Dowód, jakby się spojrzał na pana, no, też bym głową pokręcił.
No, a se wtedy w jeszcze fajniejszej kurtce chodzę.
Nie wiem, czy policję bym nawet nie wezwał. Jeszcze jakby panu tam coś odstawało, to już w ogóle dziękuję.
Ale to ten, wtedy przychodzę do kobiet za stoiskiem, nie?
Candida.
To jest inna.
No to tym bardziej jeszcze.
Nie, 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 to właśnie. A radość jest ukrywana, ale jest jakaś.
No ja to się wcale nie dziwię.
Jeszcze właśnie dlaczego kolega mówi, że mnie nie poznał, bo jeszcze w czwartek miałem bardzo długą brodę. Taką wręcz.
Ja wiem, że nie do których tam osób można się upodabniać, no ale bez przesady.
Nie, po prostu oszczędzanie na broń i tak dalej. Ja miałem 7 cm tu gdzieś. Taką i w ogóle się nie goliłem, z rok chyba.
Oj, pani paczka zabawa kosztuje.
Ale pierwszy siwy włos się pojawił i trzeba było oszczędzić.
No.
Na brodzie? Ja słyszałem, że gdzie indziej wyskakuje ładnie, no.
Tak. Gdzie? Nie, był jeden taki. Długi nawet.
O,
Taki albinos.
No widzę, pani podpasowała. Kobietom też tam wyskakują.
Niektórzy o tym nie wiedzą, bo się idealnie golą.
no ja wszyscy śmieszni.
No, strasznie.
No, ostatnio miałem taką kobietę, która miała brodę.